Wszystko jedno jak pragnę odkryć nieznane, rzucę życie swe na szale lub na sztorm. Słyszę, jak mnie wzywa jakiś głos. Czuję, jak mnie wciąga dziwna moc.
Dzisiejszy dzień jest bardzo wyjątkowy, ponieważ chór Kantata z Liceum Ogólnokształcącego ma swój piąty koncert charytatywny, koncert grudniowy. Pierwszy koncert charytatywny graliśmy dla ucznia wówczas mojej klasy, który był chory na białaczkę. Każdy kolejny koncert gramy specjalnie dla naszych młodszych przyjaciół ze Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Kole. Chór powstał sześć lat temu w liceum z mojej inicjatywy. Spotykamy się przed koncertem bardzo często, bo w każdy czwartek i piątek po lekcjach, tak żeby nigdy nie kolidowało to z zajęciami szkolnymi. Śpiewamy, jak to dzieci mówią, do nocy, jak ja mówię, do pierwszej czystej nutki i do ostatniej czystej nutki. Do tego koncertu przygotowywaliśmy się właściwie cztery miesiące, ale tak naprawdę niektóre, niektóre piosenki są z zeszłego roku, więc można powiedzieć, że nad koncertem każdym pracujemy rok. Później wykorzystujemy te utwory, ponieważ jeździmy po okolicznych parafiach i tam również dajemy koncerty charytatywne w kościołach. Natomiast dzisiaj zaśpiewamy i utwory z repertuaru Piotra Rubika, ale też słynne utwory z musicali i kilka piosenek rozrywkowych.
Dla mnie ocean, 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 nad którym
Odkryjemy miłość nieznaną, przegonimy wiatr wesoły, co popali nam. Oznacimy kraj zakochany, tu szerokość nam. Miłowania godni jak wilcy, nauczymy się w tym kraju od pierwszego dnia słów, którymi mówią tubylcy. Szabadabada, szabadabada. Wybudujemy wieżę, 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 wieżę. Spełnionych marzeń napiszemy wzór. Choć na nie zawsze kończy się na zerze. Na szczycie gór, powyżej chmur, uniesie kosmos, nie jest trudno w naszej erze. Quo vadis Domine, quo vadis Domine, quo vadis Domine, dokąd zmierzasz, Panie? Quo vadis Domine, quo vadis Domine, quo vadis Domine, dokąd zmierzasz, Panie? Quo vadis Domine, quo vadis Domine, quo vadis Domine, dokąd zmierzasz, Panie? Quo vadis Domine, quo vadis Domine, quo vadis Domine, dokąd zmierzasz, Panie?